Witam. Chciałabym się podzielić swoją opinią na temat zlewozmywaka firmy Lavello, który zakupiłam do mojej nowej kuchni. Jestem bardzo zadowolona z tego zlewozmywaka. Kolor, jaki wybrałam, to czarny metalik. Świetnie się sprawdza, gdyż nie widać na nim żadnych zabrudzeń ani osadów. Co dla mnie było również ważne w tym zlewozmywaku, to możliwość umiejscowienia zarówno dozownika płynu, jak i zamknięcia syfonu w tej części zlewozmywaka. Większość firm, które oferowały zlewozmywaki, które ja widziałam, dawały taką możliwość umiejscowienia tych urządzeń, ale w tej części. Co dla mnie osobiście jest utrudnieniem w prawidłowym korzystaniu ze zlewozmywaka. Jestem bardzo również zadowolona z tego, że można go konserwować przy użyciu oleju spożywczego, co już również dokonałam. A więc polecam, jeśli ktoś się zastanawia nad zakupem nowego zlewozmywaka, mogę w pełni polecić ten zlewozmywak.